No, witajcie w nowym filmie na kanale. Korowara pojechała. Ślady po oponach zostały. Busikiem przyjechali. Rodzinka cała, normalnie wycieczka. No ale trochę pojechali, trochę pojechali. Kabelki na teścik też były i patrzcie to. Ile tu jest kabla. Ale ile tu jest takich kabelków, co też się przyda, kurde. Na pewno jakiś pokoruję, ale też kurde szkoda niektórych, no. Takie kable, no weź takie coś kup, kurde. Myślę, że bardzo dużo sobie z tego zostawię. O, ciekawe co tam jest. Dołu. O, i kosteczki kolejne. Kosteczek mam dużo, bo z demontażu sporo. Kupiłem se sporo, ale nigdy tych kostek nie za mało, bo ciągle gdzieś się wykorzystują. Chociaż też z urządzeń mam sporo różnych. Też się wykorzystują. No zaraz popatrzę sobie teraz, co tu jest. Bardzo wam dziękuję. I pozdrawiam chłopaków z Opola Strzeleckiego, jeśli dobrze zapamiętałem. Co to za kabelki? Kurde, no jest tego, zaraz sobie to zważę. Kurde, ja pierdzielę. A, umawialiśmy się tylko na złomik, a jeszcze mi dał on stówę i jeszcze ktoś z tych czterech osób, kurde, no nie wiem, no. Ten główny, który brał korowary, dał mi stówę, jeszcze jeden pięćdziesiąt i dał mi jakieś różne monetki, ten od korowarki, znaczy jednego stylu, ale różne monetki. Niby działa jako pięć złotych, ale ja sobie to i tak zostawię. No łap ty ostrością się obsrana. Ciekawe, ciekawe, ratusz w Brzegu. Rzeczpospolita Polska. pięć złotych. Szkoda tego wydawać, tak szczerze. I to bardzo szkoda. Bo nawet nie wiem, skąd takie coś niby można wziąć. No, tam coś z banku, nie? Ale nie będę, szkoda, szkoda po prostu, nie? Kurde, no fajnie, no jest tych kabli bardzo sporo. O, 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 to, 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 to bardzo, bardzo fajnie. O ten kabel. O to, tak, tak, tak. Bo mi tych brakuje do jakichś młotowiertarek czy coś. O, to, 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 to. Ten sobie o tu na pewno do tej pójdzie od razu. Długi, piękny, ładny, gruby kabel. Trzy razy nawet, no. To na pewno. O, to, to fajnie bardzo. Kurde, co to kolejny? Nie, dobra, to już cieńszy. To co to jest? Co to jest? Trzy razy, ja pierdzielę, gruby. A, to te trzy razy dwa i pół, to one zostają na pewno.
Ja pierdzielę, no. Chyba elekt- elektryk on. Pięć razy. Co to za cewuszka jakaś? A nie, drut nawojowy do tych, do cewek prawdopodobnie. No to już kilka. Widzę, dokorowanie będzie. To co to jakieś takie? Nie wiem. O, i ścineczki fajnie. Ścineczki, super. Bo ścinki na pewno pójdą do przerobienia na miedziuszkę. Szkoda takie coś wyrzucać. O kurde, ale grube. Zaraz sobie to przeważę. I co jeszcze? Co dalej? Co dalej? To wszystko dopiero na wakacje przesortować i zrobić i porozbierać. Młotowiertara. Czy ty, ja to będę, na pewno będę próbował naprawić, bo to jest chyba nawet pod te, co ta wiertarka. Też te ma. Te tego, to szkoda jej nie zrobić. Wirnik niby tam jest nowy, coś tam mówili. Nie pamiętam, co oni mówili, że coś nie działa, ale się pokuszę, może się uda. Na pewno zostanie yy, tutaj, bo na dwór jej nie wyniosę. No zobaczymy, może, może się uda. I zobaczmy, co tu jest. Tu są pierwsze rzeczy, które on mi w ogóle kiedyś na filmiku pokazał, że już ma coś dla mnie. Miernik, podobno coś tam działa. Tylko baterii pewnie nie ma. O, te mam. Mam jakieś tam kable na pewno. A nie, tu są jeszcze. Kolejny miernik. No to popatrzy się kiedyś, zobaczy się na pewno. Szkoda, szkoda wyrzucić. Oczywiście B szesnaście, B szesnaście mam, ale i tak zostawię, fajny. Nie wygląda źle, nie wygląda, żeby nie działało. To jest rozłącznik izolacyjny? Nie no, to chyba bezpiecznik. No też chyba bezpiecznik. Tutaj to bezpiecznik na pewno już, to widziałem takie na YouTubie, często jak demontują, bo to pewnie ze starszych instalacji już. O, stojanik, o, coś się upaliło. Ty, aluminium? <laughs> Aluminiowe, dlatego się spaliło gówno. Ciekawe, co to było. Łożyska jest... A, jakaś wiertara widzę. Wierniczek super, wierniczki to tutaj. Oczywiście, bo inaczej się nie da tego zrobić i na bieżąco. Kurde, ale że aluminium? Ciekawe, ciekawe. Wiertara czy aluminium? Chyba jeszcze mi się nie trafiło nikt. No i coś, co jest najlepszym tematem do demontażu, czyli statyczniki, balast, dławik. Ile tego? Wszystkie takie same, super. Super, super. Dostałem, kurde, no. Nie spodziewałem się takich kabli.
Ciekawe, ile ta korowarka będzie robić. Myślę, że trzysta kilo przetrwa. Jak moja przetrwała sto coś i jest... No nie jest w gorszym stanie. Tam tylko smaruj tam. Jak to oglądasz, to smaruj tam czasem tam obok taki pojemniczek masz tam smaru. Jak już będzie wy, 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 wys, wyschnięte, o, to wtedy tam smaruj, nie? Już tam będzie widać, że już skrzeczy, już ten to posmaruj. Bo mi tak właśnie skrzeczyło i ja nie myślałem o tym, żeby smarować i, i sobie skrzeczyło. Później posmarowałem, było lepiej. O kurde, co to takie ciężkie? O, pipiowol takie miał. To sto dwadzieścia gram miedzi. Ile tu? Raz, dwa, kurde, dziesięć. Ja pierdzielę. No to super. W jednym to są taki lepszy typ, bo jest typ zawinięty o tutaj na środku. To jest tylko sześćdziesiąt gram miedzi około, a ten typ ma więcej miedzi. Myślę, że ten ma osiemdziesiąt, to jest osiemset. Tu jest już kilo miedzi. No to kurde, ładnie dostałem za tą korowarkę. O, jeszcze jakieś o, miedziuszka czysta. I złączki. Te złączki bardzo fajnie, bo yy, no złączam czasem, nie? Na szybko to ja tylko na skrętkę i taśmą uwijam, nie? A tak to jeszcze... No zobaczymy. Nie, nigdy wago nie kupowałem, bo po prostu no tak na szybko zawsze złączam, ale zobaczymy. Może się coś uda. O, te trójeczki na, najlepsze. No to takie, takie... Że można trzy kabelki sobie wsadzić, nie? O, to też widzę. Takie wieloużytkowe, super. Kolejne jest większe, no super. No to z tego co wiem, to jest drogie, nawet jedna może złotówkę tu kosztuje. Coś koło tego. Także jakieś wago jest. Super. Czekaj, to też tu było. A, bo to jest trwała złączka wago. Trwała, ile tego? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. No, dziesiąta. I kolejna kosteczka do kolekcji. Coś mi się wydaje, że to było kupywane w Handboot, bo właśnie w Handboot dokładnie o takim samym wyglądzie kupiłem. Wcześniej, jak sobie kupywałem. Kurde, ale te dławiki fajne. Ale ile tu jest, kurde, kabla. Dobra, lecę po wagę, bo jestem naprawdę ciekawy, ile to waży. Tutaj to nawet dzisiaj zajrzę, szczerze. Tutaj to dzisiaj zajrzę. Jestem ciekaw, co to się tam dzieje. A no jednak wagę mam tutaj. Co nie? Dobra, zapomniałem o tym totalnie. Kurde, zaciąłem się. O, pyk. Dobra, to niech se leży tu na razie. A tu jeden nie przekorował się, widzę, bo upadł. Zobaczymy, ile taki jeden dławik waży. No ciekawe. Dzięki ci bardzo za te rzeczy, kurde. No, sporo tego.
Ile taki jeden? No coś tutaj się zategowało. O. Pół kilo, o kurde, to ile? Jeżeli dziesięć, no to pięć kilo. Jest około dziesięć procent miedzi. Nie, więcej. Przecież tam. A różnie w sumie jest, no co ja będę tutaj. Każdy dławik ma inaczej. No to jest dziesięć, tak? To jest dziesięć. To pięć kilo będzie równe. No. A, bo kabelki, w niektórych nie ma kabli. sześć kilo dławików, kurde. No super, to, to, to. No ile myślę, będzie prawie kilo miedzi będzie z tego. No ładnie, ładnie. I teraz kabelki lecimy na wagę z kabelkami. To jest to? No. Aha. No odwagi. To zaraz sobie nawet teraz już ode-, odteguję i tam złożę do tych rzeczy. Kurde, ale tych kabli naprawdę jest bardzo, bardzo dużo. To ja już ile tych kabli, Boże, tu jest około trzynaście kilo, piętnaście co najmniej. Tutaj ważyłem, jest piętnaście kilo. Nie, jedenaście. I tam myślę luźno jest dziesięć. To jeszcze tutaj z dziesięć kilo. Kurde, to trzydzieści kilo kabli mam. Ale to wszystko trzeba przesortować, tam dużo wtyczek tych odejdzie. <clears throat> Bo ja tak rzucam, rzucam, bo się przyda. A później się posortuję. Dobra, wrzucam to wszystko na wagę teraz. Papierosek w wiaderku. Pójdzie do legendarnych rzeczy jako pamiątka. <laughs> Tutaj po pralce, bo ją wydupiło. Dobra, będzie się trzymać? Będzie. Nie będzie. Co to w ogóle jest? Nie wiem nawet. O kurde! Legendarny papierosik jest. Jak to już się posprząta, pralka, papierosik i kłódeczka tamta pójdą gdzieś tu na ścianę pewnie. Myślę, że tu u góry bardziej. No kiedyś się coś wymyśli, wszystko w swoim czasie. Dobra, stawiam wiadro i patrzymy, ile tego tutaj jest. Jestem kurde szczerze ciekawy. No i w ogóle wiadereczko będzie jakieś na aluminium odlew pewnie. Ciężkie to jest. Ciężkie te ścinki. No, jakieś grube, grubsze instalacje albo te dojścia do instalacji. czterysta gram już. O to sobie zaraz zobaczę. Jestem bardzo ciekawy, co tam się dzieje w środku. O, to wty-, wtyczka legendarna. Taka, ta z P R L-u. Perly, Made in Polando. Dobra, wrzucę to wszystko i dopiero wam pokażę. Jeszcze nie wszystko, a to już jest siedem kilo praktycznie. Widzę tutaj kolejne złączki, także sobie to od razu odteguję, bo później się zgubi. O, tutaj nie ma jednej, ale to tam sobie jest i tak tutaj sobie na razie może to i tak będzie coś jakoś działać, zobaczymy.
Jeszcze kolejne kabelki. Ka- I pomyśleć, że teraz każdy z tych kabli, gdzieś kawałek tego kabla jest gdzieś w jakimś domu. Nie? Gdzieś coś jest. Gdzieś, albo nawet same otuliny z tych kabli są porozrzucane po całej Polsce dosłownie. Takie jakby pojechały gdzieś tam, gdzieś trochę w ziemi zostało, gdzieś coś gdzieś. No albo wtyczunia od jakiegoś urządzenia i to urządzenie, nie wiem, gdzieś na złom i do huty i czymś teraz jest, nie? Dobra, jeszcze to zostało, a już jest siedem kilo, także już zdejmuję to z wagi. Łącznie piętnaście kilo dwieście. No. Kurde, jest tego. Wy-, wytarowałem oczywiście. Coś tu pisze tele, kliko O G. Nie wiem. Nie, nie rozczytam. Osu, Sasen. Nesas. Dobra, to kabelki sobie tutaj. No w sumie dobre, dławiki też postawię, bo to miejsca nie zajmuje praktycznie te dławiki. A kable na dwór nie wezmę, bo się wilgoć się wda i pokorodują. A szkoda, dopiero to może w wakacje przesortuję wszystko. Ale jest tego, kurde, jest sporo. Yy, około takie kable, coś w tym stylu, trzy razy dwa i pół ma około tam czterdzieści procent miedzi, nie? Tutaj są jeszcze dwie żyły, no myślę też czterdzieści procent. No, pięć kilo. Silnik jest tu sprawny, więc żeby ją wyrzucić, szkoda. Coś jest tu. Także trochę gorzej, bo nie, nie, nie wiem za bardzo jak to działa, nie? Nie wiem o co tam chodzi, ale widzę, że jest bardzo źle, jeżeli to się może kręcić całe. Także <laughs> coś jest naprawdę tam psrane, ale kurde szkoda mi tego na złoma oddać. O, tam sobie na razie to położyłem. Kiedyś się posortuję. Kurde, ile tego jest. piętnaście kilo kabra, kabla. piętnaście, jedenaście. No, nawet i czterdzieści kilo mam tego. Łącznie, kurde, co jest? To jakby tam pięć kilo, nie no, pięć kilo miedzi to jest za mało, to jest tylko trzydzieści procent, myślę siedem kilo miedzi to jest taki błyszczyk, no, powiedzmy nawet trzy dychy, nie? siedem razy trzy, dwieście dziesięć złotych, no plus drobne dwieście pięćdziesiąt złotych. Dostałem tam powiedzmy dwieście, bo... A może i tam jest dwieście, bo z tych, nie wiem ile z tych piątych, nie liczyłem nawet. Powiedzmy dwieście, no to kurde, czterysta pięćdziesiąt złotych, kurde. Ładnie. Ale pewnie muszę zwrócić za tą korowarę, jak tyle kabli mi nawiózł, to tam na pewno ma też tego sporo.
A lepiej pokorować niż na złomie to sprzedawać, bo u mnie na przykład trzy złote za kilogram. To za takie kable dostałoby się tylko czterdzieści pięć złotych zamiast dwieście. Dobra, nie wiem, czy z tą wiertarą coś robić, bo na razie zacznę i wątpię, że ja to zrobię. Musiałbym mieć drugą, nie? Kurde, miałem kiedyś, ale nie, to był sam silnik chyba tylko. A nie, przód też był, ale to nie była taka, to była inna. To była taka z główką ze szlifierki, takiego powiedzieć, nie? Dziwna jakaś taka chyba przeróbka jakaś. No kurde, ale nie spodziewałem się takich rzeczy. Nie spodziewałem się totalnie. Sporo dali, sporo. Kurde. O kurde. pięćset sześćdziesiąt kilometrów on miał. Ja pierdzielę. Ja myślałem, że mniej trochę. Kurde. No to była ciekawa podróż. pięć godzin do Chełma jechali. No. I jeszcze ich powrót dzisiaj czeka. Chyba dzisiaj. No, obstawiam, że dzisiaj. Kurde. No ciekawe, kurde, sześćset kilometrów. sześćset kilometerków. Nie wiem, czy tą wiertarę robić teraz. Ale powiem, cie-, ciekawy pieniążek. Ciekawy. Wszystkie się zostawiam, żadnego nie wydam. Bo już na pewno więcej takich nie zdobędę. Kurde, no nie wiem, co z tą wiertarą. Rozebrać jej nie rozbiorę, bo silnik jest sprawny. Będzie trzeba szukać po złomach. Aż się trafi w końcu przód. Tak samo jak do tamtej łożysko. No i będzie działać, nie? No zobaczymy. Nie wiem, co tu jest szczerze jeszcze. Może tam jakiś tryb wysypany jeden rozwalony. Nie wiem, czy to otwierać, bo zaraz otworzy się i nie złoży, nie? Kurde. Dobra, na razie to zostawiam. Kładę tam do tych rzeczy. W wakacje zobaczycie z tego film, ile z tego da się zarobić i czy udało się to naprawić, bo po prostu do wakacji mam czas, tak? Ja sobie będę szukał, czy na złomie, czy coś tam tego, yy, aż w końcu znajdę jakieś te części, nie? Jeżeli w ogóle się uda znaleźć. Jak się nie uda, może ją zdemontujemy. No zobaczymy, ale szkoda mi tego, bo najważniejsza część jest sprawna, nie? A przez tą część często już naprawa jest totalnie nieopłacalna, bo ze złomu ciężko jest wyrwać wirnik, który jest sprawny, bo i tak na pewno zużyty, a tu jest nowiutki wirnik, czyli ma czysty, piękny komutator, który nie ma dużych starć na sobie.
A to ze złomu może być i tryb lekko pordzewiały, przecież da, da się to usunąć, chociaż to jest szczelnie, ładnie zamknięte, więc może i się uda. Nie będę tego wyrzucać, szkoda bardzo. Jeszcze by sobie popracowała trochę. A to chyba ma też z młotem, bo jest młot wiertarka. Oj, coś to tam. A tutaj można ustawić, tutaj, on się ustawia. Tu jest chyba młot. Czemu tu jest wiertarka młota? Tu... Aha, czyli to po prostu w lewo albo w prawo masz wiertarkę młot. Okej, okej, dobra, rozumiem już. Jeszcze jednak sobie sprawdzę, zobaczę, już wieczór jest. Tam sobie posprzątałem, już kurde, już ta część zrobiona. W ogóle o, jeszcze tylko tu mi zostaje. Tutaj, tu, jeszcze chcę tutaj. Jutro, żeby pralę wstawić tą tutaj. Przynieść kolejną. Dziś się trochę pokatowałem, połamałem dół przez przypadek. Ale wziąłem takimi aluminiowymi, jak tu robiłem, wkręty i zrobione, nie? Ale już kurde, coraz lepiej to wygląda, bo kiedyś ja robiłem jeden błąd. Przyjeżdżała taka pralka, ja ją katowałem i demontowałem. I siadałem znowu tutaj i mi się nie chciało robić drobnicy. A teraz robię na odwrót. To, co przyjeżdża, ja to zostawiam. No te kable akurat mogę posortować, bo to jest jednak taka drobnica, to je chyba posortuję wcześniej, bo... A nie, bo i tak na zewnątrz nie wyniosę, bo mi skorodują. No to będę leżeć do wakacji tutaj. I ta jest miejsce. Bo chcę sobie jeszcze drugą pralę przynieść, bo żeby ogarnąć, ogarnąć ten silnik w niej już. Podłączyć, regulatorek wstawić tak jak tutaj, żeby już na wakacje była gotowa, jak będę miał już miejsce. No tam muszę posprzątać, tu i na górze. A tu na takie ogólne graty sobie zrobiłem, nie? Zrobię. I zrobiłem już w sumie. Bo tutaj mam do naprawy takie drewno robienie, tutaj elektryka, tu takie podzespoły elektryczne, bardziej tam kable te takie grubsze. Tam mam cieńsze, które stoją tutaj. Płytki to na sprzedaż. No a tutaj nie ma jakichś takich typów, tylko to jest wszystko zmiksowane. No tu, tu, a tutaj, tutaj komputerowa, tam głośniki. No tu też w sumie te dwie półki taki bardziej miks będzie. A tutaj muszę jeszcze posprzątać i tutaj ładnie to wszystko sprzątnąć. No zobaczymy, co tu będzie. Silnik działa, tak? To no wiem, ale tak słyszę, tak jakby coś, jakiś tryb był wytarty. No zobaczymy. Nawet jak coś będzie trzeba kupić, myślę, że może się pokorcę, ale wolałbym ze złomu to zrobić, nie? Ze złomu to ogarnąć. No bo to jest kurde fajne, bo ja mam do tego, mogę, będę mógł tym chyba kuć. Myślę, że mógłbym. No nie wiem, no zobaczę, jak tam środek wygląda, może tylko to jest do kręcenia. W międzyczasie jak to odkręcam, to jeszcze pozdro dla chłopaków z Opola Strzeleckiego. Drugi raz. Dzięki bardzo za fanciki, super, super są. Kurde, tyle kabla to ja się żebym nie spodziewał. Dobra, otwieramy tą bestię.
No ja już widzę problem, tak? Ja już widzę problem. Nie, tego się nie da zrobić. Ja już wiem, że to jest znicz. Że ja tego już nie będę robić, bo się nie opłaca się. Ten element jest starty. Podobno mówił, wy wymienialiście wirnik. A to był błąd. Jakby dobrze, no wymieniliście. Ale przez to, że to było starte, to to tarło jeszcze. I przez to doszło do starcia tutaj. A tu nie ma żadnego... Czyli to jest znicz. Jak tam łożysko? Leciutkie luzy. To już tego się nie zrobi. Kurde, szkoda. No. Jest starta. Się kręci, się ścierało. No widzicie, no czy to tak powinno wyglądać? No oczywiście, że nie. Co to za szpikulec jest? Przecież to było dwa razy większe powinno być. To, czyli ona będzie rozebrana. No kurde, szkoda, bo wydawał w ogóle ktoś pieniądze, wirnik kupił, ale zębatki. Zębatka już nie. Jestem ciekawy, czy tamten wirnik to nie jest przypadkiem stąd? Dobra, wyjmiemy sobie wirnik, jeszcze tak z ciekawości zobaczę go. Kurczę, nowy wirnik wsadzili. A nie pomyśleli o zębatce, albo myśleli, ale jeszcze chwilę pochodziło i tyle. No ja widzę, no komutator, sami widzicie, on nie jest w ogóle starty. Widać, że nowiutki wirnik. W ogóle tamten tak samo jest, nowiutki. Ty, a może to jest ten? Dobra, co, wyjmujemy? Szczotki puszczą? No wyjmujemy, no. Trzeba zobaczyć go. No, pochodziła jednak trochę, pochodziła. Dobra, to na pewno nie jest tamten wirnik. No, widać, że nowy, taki wsadzony. Bo taki nie byłby w takim stanie komutator po przejechaniu takiej ilości. No ale kurde, no. Aha. To nie da się tego zrobić. Wałka nie wymienisz w takim wirniku. Tylko nowy wirnik jest, trzeba kupić. Tylko jest opcja kupienia nowego wirnika.
Co jest już nieopłacalne, bo za tą cenę kupisz używaną wiertarkę, nowy wirnik to jest koszt, myślę, sto złotych co najmniej. Za takie coś kupisz używkę. Może no, nie aż tak dobrej, ale jakąś gorszą kupisz, nie? Ale to już nie jest opłacalne, bo jeszcze trzeba wymieniać tamto, co też nowe kupić, to jest jakiś koszt. Ze złomu tamtą zębatkę jeszcze bym gdzieś skombinował. Nie wiem nawet, czy nie mam przypadkiem, bo tam jakiś niby mam, nie? Ale no już wirnik, no to się nie opłaca. Co, coś pójdzie nie tak i co? I już i jeszcze tracę na wirniku pieniądze. Ciekawe, ile im pochodziła. Jestem tego mocno ciekawy. Ale tego już no, nie zrobisz. Co uszkodzenia na wirniku nie ma. Kurde, no szkoda. Ale to... Nie, dobra, tu nie ma przełożenia, tu nic się nie da zrobić już. Nie naprawisz tego. Kurde. Fajna wiertara. Regulacja działa. Elektryka działa, wirnik działa. A mechanika poszła w piździe. No niby to nie jest tak mocno starte. Albo gdzieś się łożysko wcześniej wysypało. No nie wiem, no ja... Ja już tu zgadywać nie będę, co się działo, co się nie działo z tym. Bo po prostu tego nie mogę wiedzieć. No i no tyle, no kurde, no co. Nie, nie naprawię tego. Myślałem, że w ogóle, że ja tego, tak jak to otworzę, to się całe to rozleci. A szkoda, bo faj, fajne było. Hmm. Czy znalazłby takie coś gdzieś na złomie? No nie ma szans. Ludzie najczęściej wyrzucają jak iskrzy i leci na złom. Albo coś tutaj nie działa, nie? Ale jak tu nie działa, to już te szczotki, jest już wytarcie na wirniku spore. Też się musi, musi to tu dotrzeć. Też szczotek już powoli. Ale niby one krótkie są, one nie są takie niby długie. No tutaj nie są najdłuższe szczotki. Widzę, że jest miedziany stojan, nie w porównaniu do tamtego jest aluminiowy, nie wiem z czemu. Ale widać, że to z wiertarki był też. Zobaczmy. Też z wiertarki. Bo jest też z jakiejś takiej chiń, chińs, chińskiej wiertarki. Nowiutki. Nie wiem, czy to wymieniali, czy o co chodzi, ale no to jest nowy wirnik. Czy to w ogóle puściła od razu? No widzicie, tu nie ma sarcia na komutatorze.
No nie ma starcia. Tak jak gdzieś ja naprawiam, widzę, jest starte. Mocno. Tu jest zero starcia. Łożyska zdejmę, bo akurat tak jak w tym przypadku bardzo wa- ważne było mi to łożysko. No także tego się nie uda naprawić, ale tą motowiertarę myślę, że się uda, bo wystarczy te do szczotki znaleźć gdzieś na złomie, co jest już możliwe i to bardzo możliwe. I szczotę wstawić jakąś. A mam cały pojemnik tych szczot. A tego się nie opłaca robić. zero pierwszy, zero pierwszy, trzydziesty. Nie wiem, to jakaś data będzie. Nie, wątpię. Ale widać, trochę popracował ten nowy wirnik, jeżeli to, to jest nowy. Trochę ona pracowała. Ale pewnie już tamto było wytarte, przez to, że tamto było wytarte, to wytarło szybciej. I, i tyle. Nawet wirnik widzę, nie, nie zdążył popracować dużo. Mikro, mikro, może tak lekko starta jest, ale to mikro, że nie widać. Tu czasem miałem taki wirnik, że kurde widać było i to bardzo. Normalnie rowek był. Dobra, to co? To na tyle. Cześć. W wakacje zobaczymy, ile z tego się zrobi. Tak dodam na szybko. Wpadła mi jedna myśl do głowy, jak już rozłożyłem, że można by było przetoczyć wirnik na mniejszy, ładny, prosty wałek na końcówce i nałożyć nasadkę na niego, która taka sama jakby nowy wirnik kupić. Tylko to też drogi jest pewnie koszt. No jeżeli ktoś ma sam frezarkę, no to zrobi to. Chociaż ciężko, ale zrobi. No i zęba nowego trzeba kupić, to już nie ma zmiłu, ale z wirnikiem da się tak zrobić, ale ja po prostu, no, nie, nie ma takiej opcji, nie, to jest zbyt drogie. Już lepiej tak jak tu kupiłem ze złomu taką motowiertarę i tu naprawić i już to, to jest łatwiejsze, nie? Szukać aż znajdzie się lepszą do naprawy, a nie takie ciężkie, na co trzeba wydać dużo pieniędzy.